Więc witam Was z tej strony Mreszu.
I Freszu.
Jest to zapowiedź nowej serii Kanciasta Przełęcz. No, więc to jest tak jakby intro... Nie, jak to nazwać?
O, prolog.
No, o, właśnie. Prolog tej nowej serii, więc zachęcamy Was do oglądania. Nie będzie aż tak nudno.
Chyba. <clears throat>
Chyba. Więc cała seria rozegra się o tam, gdzie ta góra gdzieś tam w tej odległości tam.
No, gdzieś tam, gdzie te góry.
O, bo to jest przełęcz, a przełęcz jest między górami, czy tam wzniesieniami, więc tam będzie nagrywana seria.
Ja bym to nazwał Kotlina. O, jak to woli. Dobra, czyli to będzie się nazywało Kanciasta Przełęcz, tak?
Tak.
Dobra, więc to możesz już kończyć, a ja sobie zgwałcę świnkę.
Okej, to do zobaczenia w przyszłym odcinku.
Ja, ui, ui. Czyli za jakiś miesiąc. <laughs> No, to narka.
Ha, joke. Na razie. Bye.